Jest właśnie ta tajemnica, którą musimy wypełnić, ponieważ Chrystus dał nam zwycięstwo, a to zwycięstwo w nas w pełni dojrzewa i objawia tajemnicę, kiedy wyzwalamy jęczące stworzenie. Bo to, to zwycięstwo, to jest, powiem Państwu, że tak mogę powiedzieć, żeby to zrozumieć. Jeśli dajemy lek nieboszczykowi, to ten lek, nawet najlepszy, nie przywróci mu zdrowia, dlatego że on nie żyje. Ale gdy człowiek będzie miał chociaż troszeczkę zdrowia w sobie, to najlepszy lek przywróci mu zdrowie, dlatego że ma w sobie życie. I dlatego nie może najlepszy lek przywrócić zdrowia człowiekowi, który nie żyje, bo on nie jest zdrowy ani chory. On jest umarły. Nie ma w nim ani choroby, ani zdrowia. On jest umarły. Ale gdy człowiek żyje, ma chociaż odrobinę w sobie życia, to lek, który się podaje, on współistnieje z tym, z odrobiną zdrowia, życia i przywraca człowiekowi zdrowie, więc musi być życie. I ci, którzy mają w sobie Chrystusa i uświadamiają sobie Chrystusa, to jest to właśnie siła życia, która jest przywracana przez moc Boga i zaczynają oni żyć. Ale kiedy jest martwy, nie może żyć. I dlatego szatanowi to się nie przyda, bo szatan nie ma w sobie życia, więc nie można mu niczego przywrócić. Ale człowiek ma życie i dlatego Chrystus Pan przywraca życie człowiekowi i człowiek żyje, ponieważ przywraca życie, które jest w nim istniejące.